Cześć, witam na kolejnym filmiku. Dzisiaj wybrałem się na makrele. Będę łowił z takiego betonowego portu. Będę łowił na przywieszki, na takie firmy Sabiki. Bardzo fajne, małe haczyki tu są. jeden zero, tak? Nie, dziesiątki to są. Do tego ciężarek sześćdziesięciogramowy. Uzbrajam wędkę i za chwilę ruszam połowić. Tam widzę, kilku już wędkarzy stoi, coś tam przed chwilą wyciągali. Także mam nadzieję, że dzisiaj coś się połowi. Jest wcześnie rano. Ładny wschód słońca, co wam zaraz pokażę. Jak się zakłada taki zestaw. Już kiedyś pokazywałem na jakimś starym filmiku. No ale odświeżę trochę, że tak powiem. Z jednej strony jest krętlik, z drugiej agrafka. Krętlik zakładamy do żyłki głównej. Już mam przygotowany taki agrafkę taką do szybkiej wymiany. Tylko zaczepiamy, odhaczamy każdy z haczyków. No, tak to wygląda. I do agrafki ciężarek. I właściwie to, to tyle. <laughs> Takie wabiki mi się najbardziej sprawują. Małe haczyki dobre na małe makrele, na, na śledzie. Także idziemy połowić. Trzymajcie kciuki. Będę łowił tutaj w takim miejscu. Zamurka, tam nie będę wchodził z kamerką między tamtych wędkarzy. Także zobaczymy, czy tutaj będą jakieś makrele.
O nie. Ale fajnie. O fajnie, pierwszy rzut i złapałem mewę. Ale zarąbiście. Tak się zaczęło pechowo moje łowienie. Mam tutaj mewę, która się zaplątała w plecionkę. Narzuciłem jej kurtkę, żeby się na głowę, żeby się bardzo nie stresowała. O. Spokojnie, ptaszynko. Tak, udało się. Wypuszczamy ptaszka. No to przygoda na początek dnia. Dzisiaj, jeżeli coś złowię, to zabieram. Ała. Może parę słów, jak się łowi na taki zestaw. Ogólna rzecz jest bardzo prosta. Rzucasz i podciągasz takimi ruchami góra-dół. Ale jest w sumie jeden taki sposób, który często daje lepsze efekty. A mianowicie trzeba spuścić do samego dna i wtedy przy samym dnie podciągamy, skaczemy ciężarkiem po dnie. No, oczywiście akurat nieraz bywa tak, że większość makreli jest w toni, ale tak przy dnie mi zawsze się lepiej to sprawdza.
No, są pierwsze makrele. Chyba jedna się uczepiła. A nawet dwie malutkie. No proszę, śledziki. Fajniutkie. O, jest coś większego tym razem. Piękna, duża makrela.
No i co? No dzisiaj to już wszystko. Wypadzik jak najbardziej udany. Yy, tam z trzydzieści, czterdzieści, może nawet z pięćdziesiąt makrel tam się udało złowić. Eee, no i co? Na początku mały peszek, <laughs> meweł, mewę za pierwszym rzutem złowiłem. Znaczy zahaczyłem, na szczęście tylko plecionką, nie całym zestawem, także dała się dosyć spokojnie wyholować i, i odczepić i na szczęście yy, no, odleciała sobie spokojnie. Także z tego się cieszę. Yy, no i co? No jak mówię, parę makrel udało się złowić. Było na początku sporo takich malutkich, yy, potem trochę w końcu te takie większe, fajne przypłynęły. No i super. Także dzięki za obejrzenie, yy, zachęcam do polubienia filmiku, do subskrypcji kanału. No i na razie, do następnego i połamania.